Który fast food oferuje najlepsze wegetariańskie jedzenie?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym komplikujemy proste rzeczy.
Powracamy do tego tematu trochę jak bumerang, ponieważ dotykaliśmy go rok temu i chcieliśmy ponownie, chcieliśmy tym razem zrobić, dotknąć wegańskie fast foody, ale jak się okazało, jest ich bardzo.
Tak. Jest ich bardzo niewiele. Generalnie jest dużo wegetariańskich.
Tak, wegetariańskie i tak dopiero wchodzą.
Wegańskich jest bardzo duży problem. Znaczy dotykaliśmy, bo mówisz o wege versus nie wege, tak?
Jest
Czyli to troszkę inny koncept.
dokładnie tak, że kiedyś robiliśmy test wegańskiego jedzenia, dzisiaj nie były fast foody.
I to nie były fast foody też, jasne.
Dzisiaj będą fast foody, będą również fast foody na jeszcze więcej i pewnie na naszym Instagramie również są te fast foody, a teraz przechodźmy...
Co? Jeszcze są w naszych sercach.
A to zawsze. A teraz przechodźmy do odcinka. W dzisiejszym odcinku będziemy próbować dania wegetariańskie, które były dostępne w przeróżnych fast foodach. Dzisiaj udział biorą
Subway, Pizza Hut, Northfish?
Max Burger, KFC oraz McDonald's, ale to nie dlatego, że mają jakieś wybitne wegetariańskie danie, które znajduje się jedynie na polskim rynku, to znaczy na innych rynkach być może mają. W Polsce się nie znajduje, ale mamy coś specjalnego.
No wegetariańskie zawsze mogą być frytki.
Ale o, i to jest też bardzo ważne.
No.
To było coś, z czym my podchodziliśmy do tego odcinka. Frytki to nie jest danie wegetariańskie.
Dlaczego?
Wszystkie takie dania, które są dodatkiem, nie są daniem wegetariańskim, bo chodzi o to, żeby to nie był dodatek taki rzucony o tak, albo sałatka, tylko żeby to było normalne danie.
Aha, że było to całe danie, jasne. No tak, bo z tym trochę możemy wziąć, nie wiem, ketchup, nie? <laughs> Właśnie, tak, to prawda.
Dokładnie.
Więc dobra, okej. To mamy w takim razie wybrane danie, no to co? To idziemy do pierwszego dania.
Zaczynamy.
Słuchajcie, bo jeszcze tak właśnie mamy pierwszego to zawodnika, Northfisha, a jak jesteśmy z Northfishem, to możemy też przedstawić w ogóle nasze skalę dzisiaj, więc od może najsłabszej do najlepszej.
Dokładnie. Słuchajcie, na samym początku mamy właśnie klasyczną sekcję wege, czyli frytki oraz ketchup. Następnie mamy z mięsem byłoby lepiej, czyli jakieś dania, które pasują całkiem nieźle, ale z mięsem byłyby smaczniejsze.
Aha.
Bezmięsny piątek, coś co rzeczywiście w Polsce jest bardzo popularne, co nie bezmięsny piątek.
No to z tradycji chrześcijańskiej mamy, tak? Katolickiej.
Tak, owszem. Falafel, ale porządny, bo ostatnio był falafel na zasadzie taki ty falaflu, ty niedobry, a tutaj jest taki falafel, że taki przez duże F, taki fajny, już porządny, smaczny nawet.
No. Mhm. Na co koło mięso jest to skala przed najlepsza, drugie miejsce oraz ostatnie to jest, że Ignacy zostaje wege.
Czyli
Ostatnio jestem w ogóle coraz bliżej tego.
zobaczymy.
<laughs> Tak się dzieje. Tak się dzieje, więc liczę, że znajdzie się to coś.
To wszystko dzięki tym odcinkom.
Tak.
Wreszcie uda się naszej propagandzie z komentarzy.
To prawda. Słuchajcie, półtorej roku jedzenia wszystkiego w tym programie i naprawdę mam ochotę zostać wege.
Tak.
Tak to działa. Tak robią fast foody.
Słuchajcie, mamy z Northfisha dwóch zawodników.
Tak.
Jeżeli się okaże, że nie stoją oni na równym poziomie, to wtedy ich rozdzielimy, jak czasem matka musi rozdzielić swoje dziecko i wyrzucić je z gniazda.
Które na przykład się kłócą. Tak, jak się... Boże.
No z gniazda ptaki. No jak ptaki karmią, co nie?
Aha, no tak, żeby latały, to...
No, ćwir, ćwir.
Dobrze dodałeś. <laughs>
Pora na tortillę.
Dobra, wege tortilla.
Słuchaj, ona ma buraka chyba w środku, coś w tym stylu.
Tortilla wege. Stanowczo. Zobaczmy. Burak, szpinak,
Mhm.
jakiś rodzaj sera,
Tak.
cebula.
Ale generalnie bardzo fajnie zbalansowana.
Przyzwoita.
Że bardzo jest dużo smaków, są zbalansowane, ale że żaden nie atakuje jakoś mocniej. Mi to smakuje, to jest naprawdę fajne połączenie.
Wiesz, co mnie atakuje? Słoność. Nie wiem, czy czujesz.
Jest to rzeczywiście słone.
Jest bardzo mocno słone, jest takie...
Wiesz co? Jest problem, że również ciasto jest słone w tym wszystkim.
Dobra, to inaczej. Zawsze do ciasta ja zawsze daję jedną poprawkę. To było, wiozło się, chwilkę czekało nas na planie, więc ja zawsze na bułki daję poprawkę.
No dobra, no. Dostawca nigdy nie posolił dodatkowo. Nie, w sensie jest to słone.
Nie, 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 słone tak.
To jest takie, jest to bardzo smaczne, ale jest słone. Jak samą tortillę należy byś ocenił? Ja bym ocenił na falafla. Dla mnie to...
Dla mnie bez historii ta tortilla wcale jakby inaczej. Jest przyzwoita, chcę zobaczyć więcej.
Chcę zobaczyć więcej, zobaczymy, czy burger dostarczy nam więcej, czy będzie tym samym poziomem, co ta tortilla.
Mhm. Dobra, po jednym sobie bierzemy, czy tak? Po jednym?
Tak, złapmy po połówce.
Albo dawaj ugryźć z jednej, a z drugiej. Może ktoś będzie jeszcze tutaj chrupnie. Jakiś amator wegetariański. O, ten jak przyatakował. Ewidentnie była ochota na wegetariańskiego burgerka. Ja tak chciałem delikatnie. To jest kotlet z czym? Z ciecierzycy? Z czego to jest kotlet?
Wydaje mi się, że to może być soczewica.
Mhm.
Ma fajny posmak tego szpinaku. Ten sos również pasuje do tego.
Masz może ten?
Tak, będę miał również dla ciebie ręczniczek.
Ręczniczek, bo mam chyba troszkę brudną buzię.
Proszę.
O, i to już jest niezłe.
Trzeba ich rozdzielić, niestety.
Ja bym zostawił ich na razie samych. Co ty na to? Jak będziemy dalej szaflować w rankingu.
To ja uważam, że w takim razie jak zostawiamy ich samym, to znaczy powiem tak. Generalnie uważam, że jeżeli chodzi o Northfisha, jeżeli chodzi o ich burgery i te wszystkie inne rzeczy, których się w Northfishu zazwyczaj nie kupuje, stoją one na śmiesznie wysokim poziomie, jak już udowodniły nam frytki chociażby.
Mhm. Mhm. No.
Ja powiem tak, dam wotum zaufania Northfishowi i wiem, że możesz się nie zgodzić, ale chcę go tutaj przesunąć aż.
Mhm. Oj, nie aż tak. Oj, nie. Ja bym na falafla.
Może o tutaj, ale
Możemy dać na razie na falafla go.
możemy go dać tutaj na falafla na razie. Ale ja daję...
Bo inaczej, bo ty sugerowałeś falafel na początek.
Tak, ponieważ tortilla, dla mnie falafel, burger dla mnie to jest poziom wyżej, ale dla ciebie skoro tortilla była poniżej, a burger jest powyżej, no to się balansuje.
Mhm. To wyśrodkujmy na razie. Wyśrodkujmy na razie. To idziemy do kolejnego zawodnika.
Pora teraz na zawodnika z firmy, która pochodzi z Kentucky, czyli Kentucky Fried Chicken, czyli KFC.
Ja myślałem, że powiedzieć film właśnie Fried Chicken.
<laughs> Pochodzi z firmy Fried Chicken znajdującej się w Kentucky.
Pochodzi z filmu Fried Chicken. Dokładnie tak jest. Nie wiem, czy wiecie.
Słuchajcie, mamy tutaj nowy produkt, to jest burger halloumi.
Halloumi. To jest nowy? Tak? To jest nowy?
To jest nowy produkt, który widziałem tylko na fejsie i nie można go zamówić przez internet, chyba można go tylko w lokalu dostać, jeżeli się nie mylę.
Trzeba wyjść z domu, nie?
Posiada ser halloumi, z tego co widzę, to posiada jakąś cebulkę czerwoną. Wygląda to ciekawie, a czy smakuje? O!
Tak?
Mhm. Nie lubisz sera halloumi. Jeżeli masz takie, to znaczy, że nie lubisz tego sera halloumi, który jest taki trochę...
Okej.
On jest taki śmieszny, że tak się go gryzie i tak właśnie on tak w zębach ci... Nie wiem, jak ten dźwięk nazwać, ale wiesz, o co chodzi. Taki...
Ślizga się.
Mhm.
Znaczy, dla mnie to przepraszam, jakby nie chcę też znowu wyjść tu na wegefoba.
Taki gąbczasty jest trochę. Jasne.
Dla mnie jak miód gumę.
Taki gumiasty jest trochę ten serce.
Halloumi. Mhm.
W sensie, biorę właśnie pod uwagę...
Wegefoba, Boże, muszę się przed takimi rzeczami bronić, no.
No. <laughs> W sensie, powiem tak, że Jak sam mister, bardzo mi smakuje kompozycja tego burgera, że jest fajnie ta cebula, ten sos jest fajny do tego, ta sałata, w sensie to dla mnie było ciężkie w porównaniu do tego, to jest w miarę lekkie.
Taki jest świat. Mhm. Tak.
To jest naprawdę, to bym sobie z chęcią całego zjadł tego burgera.
Oj, to jesteśmy zupełnie przeciwnie. Ja uważam, że już to było lepsze niż to.
Bo... Okej.
To ja jestem na tej skali.
Widzę, że się rozjechaliśmy zupełnie.
Rozjechaliśmy się, nie, bo jakby dla mnie to, o, w ogóle, odstrzeliło mnie. W sensie miałem takie poczucie, że jakby raz żułem gumę, dwa dostałem po prostu zapchany majonezem, gdzieś tam pod tym sałata, jakby dla mnie to nie ma wielkiej historii.
Okej. Okej, dla mnie to było spoko skomponowane. Mi to posmakowało bardziej niż Northfish. Tutaj posmakowało mniej niż Northfish.
No i <laughs> mamy kropkę.
Mamy kropkę, to tą kropką na razie zakończmy na bezmięsnym piątku. Zobaczmy, jak to będzie dalej.
Pokłócimy się dalej. Ostatnio ty mi raz ustępowałeś, więc ja też, że tak powiem, zostawiłem kartę ustępstwa ci, <laughs> bo raz mi ustąpiłeś, więc ja zostawiłem kartę ustępstwa.
Chcę zobaczyć, co będzie dalej.
Właśnie, zobaczmy całą stawkę, wtedy będzie trochę prościej.
Tak, ponieważ teraz rzeczywiście uważam, że to jest spoko wyważone tutaj. Uważam, że powinno być przed nim, ale to dopiero później możemy doprecyzować.
Idziemy do następnego.
Ignacy ze swojej miłości do pizzy nie mógł się powstrzymać i musiał umieścić pizzę Hut od razu na najwyższym podium, jak najdalej, jak najbliżej zwycięstwa.
Nie mogłem.
Powiem Ci tak, że wygląda ta pizza bajecznie. Coś jest z tych wegetariańskich, że jest kolorowe, przyjemne, fajne.
Jest kolorowe, nie?
Widzimy tutaj pieczarkę, paprykę, szpinak, pomidorka cherry, cebula.
Cebula.
Wszystko, co może być, to się tutaj znajduje. Jak to smakuje?
O. I powiem Ci, że myśląc o tym rankingu, czekałem na coś tak świeżego. Tak.
Wow, pizza, która jest świeża i lekka.
Mhm.
Jakie to jest w ogóle ciasto? To jest klasyczne pizza z Pizzy Hut, czy to jest tego?
Klasyczne, to jest cienkie, to jest cienkie, to jest cienkie. Tak.
To nie jest to te ich nowe, bo mają?
Nie, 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 to jest cienkie.
Bo o to mi chodzi. Widzisz, co jest tutaj na rogu, ile jest semoliny, czy jak się to nazywa?
Nie wiem, no jest to.
Tej mączki takiej?
No.
Ale to jest plus. To nie jest jako minus, to jest bardzo duży plus.
Nie wiem, powiem tak.
Najlepsze ze wszystkiego. Na razie.
Na razie, zjedzonych na razie, najlepsze, gdyby tak podawane były dania wege, może mógłbym zostać wege, ale może bym powiedział, że na co komu mięso w tej konkretnej potrawie.
O! Tak, to jest myśl, którą miałem jedząc tą pizzę, że nie czuję potrzeby...
Mhm. Czyli dobrze położyłem.
Dobrze położyłeś. Jest strasznie, jest piekielnie dobra.
A widziałeś? A że bardzo dobra, bardzo dobra pizza.
Jest piekielnie dobra pizza.
Tak ja odłożę tak tu zostawimy nadgryzione kawałki z tej strony, żeby zostało w razie co honorowe miejsce na Ignacego zostającego wegana.
Honorowe miejsce, tak.
Zobaczymy, czy którykolwiek inny z zawodników.
Ej, ale jestem pozytywnie zaskoczony, bo to o to chodzi, że często jest, jeżeli ludzie robią produkty właśnie takie, wiesz, wege, to często jest jakiś dziwny dodatek do tego, jakiś inny trochę sos, trochę jakiś inny właśnie dodatek, coś piklowane, żeby to było ciekawsze.
No. Mhm.
A tutaj zamiast robić to ciekawsze, to jest to zwykłe, tylko po prostu tego jest dużo i jest to smaczne po prostu. Jest dobre, jako, że w sensie odpowiada mi jakość tych składników, że rzeczywiście fajnie wyczuwam je.
Tak, to prawda. Jestem bardzo za. To co? Czekamy na kolejnego pretendenta.
Musimy mieć jakąś dobrą pizzę, musimy mieć dobrą pizzę Hut tutaj przy studiu, co nie?
Możliwe.
Powinniśmy częściej zamawiać.
Tak, to prawda. Idziemy do kolejnej rundy.
Moi drodzy, Subway has joined the fight. <laughs> Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Subway podnosi rękawice i używa argumentu siema, zrobi...
Ty ostatnio walczyłeś za tego Veggie Patty, on ci bardzo smakował.
Tak, że on podnosi rękawice i takie siema, zrobi sobie wymarzoną kanapkę, jaką tylko chcesz i nie musi ona mieć mięsa, bo ma milion składników.
Tak. Znaczy, ty jeszcze jak miałeś taki bardzo mocny okres takiego chyba wycięcia węgli, tego keto i tak dalej, to ty chyba kiedyś się naciąłeś na to, że chciałeś wziąć sałatkę w Subwayu. I to jest zawsze najlepsza chyba historia świata, jak oglądają <laughs> sałatki w Subwayu. To jest kanapka, macie te same składniki, tylko wszystko wrzucone do pojemnika jak na sałatkę.
I u mnie to wygląda tak, jak byłem na keto, to prosiłem o poczwórną lub pięciokrotną porcję mięsa do tego po prostu. I w ten sposób miałem sałatkę. Czy mogłem to zrobić 50 razy taniej samemu i 50 razy szybciej i pewnie smaczniej? Tak, ale nie zawsze jak się gdzieś wyjeżdża, to się ma na to czas. Albo jest się leniwym. A jeżeli chodzi o tego Subwaya, to nie zaskakuje. W sensie powiem tak, Veggie Patty wydaje się puste, bez smaku. Ma ona jakąś strukturę, jakąś formę, ale na tym się kończy. Nie wyczułem za dużo smaku tego wszystkiego w porównaniu do tego całej reszty, co próbowaliśmy. Też i tak Subway jest cały wyładowany warzywami.
Patrz, mucha. Pa, jaka wściekła mucha tu u nas lata.
Okropnie, co nie widać, że wege mucha.
Słuchajcie, dzisiaj na całym planie zostawiłem bounty hunting na muchę. Każda osoba, jedyna osoba, która ustrzeli na planie tę muchę, dostaje ode mnie dychę.
A jeżeli ktoś zabije ją z lotki, weźmie i ją przestrzeli po prostu muchę, to jest stówka.
Tak. To jest stówka. To jest stówka, więc zobaczymy, czy komuś się udało złowić dzisiaj na planie.
Ale wracając do Veggie Patty.
No właśnie.
W sensie powiem ci tak, że jak sobie spróbowałem...
Trochę jak stoi, to nie przeszkadza mi. Na razie.
No, w sensie uważam, że jak Subway jest spoko, pod tym względem, że to wcale
Bo ty będziesz jeszcze tutaj rozmawiać, tak? Bo, ciekawe, bo ty ostatnio tego właśnie Veggie Patty bardzo mocno forsowałeś. Chyba zjedliśmy wszystko.
może był z lepszym sosem, może było z jakimś lepszym, może było na lepszym pieczywie. Jak mam białe pieczywo, mam tego Veggie Patty, w sensie to się w ogóle tutaj widzę ze mną nie kłóci z tym, co nie, ty byś go wepchnął tutaj i jest spoko, co nie?
Ale miałeś inny dzień. Mi nie smakował. Mi nie smakował.
Mi też nie spoko jakoś szczególnie. Szczególnie może w porównaniu właśnie do całej reszty.
No, bo przed sekundą po pizzy. Oczywiście, pamiętajcie, ktoś oczywiście powie, o, porównujcie burgera, pizzę, tortillę, kanapkę, wszystko ze sobą.
Nie, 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 porównujemy składnik, który jest najważniejszy. Tutaj jest to Veggie Patty, tutaj to było halloumi, cała kompozycja, tutaj również cała kompozycja, a tutaj w ogóle pizza jako całość, co nie? Nie możemy w Subwayu doceniać na przykład, że jakiś świeży ogórek, pomidor czy cokolwiek, ponieważ u nich to zawsze jest, co nie w każdej kanapce to masz.
Tak. Dobra, słuchajcie, ranking stoi jak stoi, a my idziemy do kolejnego.
Max dołączył do gry, słuchajcie.
Dokładnie. Słuchajcie, Max, nasz ostatni, największy zaskakiwacz ze swoimi nuggetsami oraz, już tu mamy napisane, po prostu wega burgerem od Maxa.
Wegetariańskim burgerem. Zastanawiam się, czy Max również nie ma vegan burgera, że wegańskiego. Możliwe, że ma.
Nie wiem. No to są te nuggetsy, które nas ostatnio tak rozbiły.
Zobaczymy, czy dzisiaj również nas rozbiją.
Cały czas tak samo.
Przepraszam, dałeś mi tutaj nuggetsa z kurczaka, nie rozumiem, o co chodzi.
No. Cały czas tak samo, dobra. Znaczy, dobra.
Okej, trochę wyczułam soi.
Bo już...
O, teraz troszeczkę, jak o tym pomyślałem. Ale są nadal bardzo dobre.
Tak. Inaczej, to, że... Moi drodzy, że przesunęliśmy, też się nie martwcie, bo to jakby na potrzebę prezentacji tylko zrobiliśmy.
Tak. To na razie przesunęliśmy, żeby było widać wszystkie produkty, ale przejdźmy teraz właśnie.
No i dobra, zobaczmy. I to jest ten ich kurczak, który rzekomo kurczakiem nie jest, a jest ich soją.
Okej. I wygląda. Wygląda naprawdę spoko.
Mhm. Jak masz poczucie?
Nie jestem fanem burgera. Ale jestem fanem tego czegoś mięsnego, co jest mięsem w środku.
To taka sugestia. Nie wiem, czy to musi być wiążące na razie.
Mhm. Ale bym przeniósł, wiesz co? Nie smakuje mi tego, że to jest to ostre, bo tobie kompozycja pasuje tego burgera? Czy również tak jakoś? No właśnie też to ma. Ale jak sam...
Jeden powie tak, drugi nie.
A powiem tak, a panie rabinie...
Nie, nie wyciągaj, możesz z tego drugiego wyciągnąć. Ten to niech zostanie ładnie tutaj na prezentacji.
Tak, w sumie możemy z tego, ale...
Mhm.
Weź sobie same mięso. Mięso.
Mhm.
No to jest coś więcej.
Jeszcze więcej, na które zapraszamy po odcinku.
Mhm. Powiem ci, że nie mogę się doczekać, ponieważ za granicą już teraz wchodzi normalnie w Wendy's, w różne tutaj sieciówki. Jeszcze w jakoś wchodziło, ale już nie pamiętam, że wchodzi Impossible Meat oraz, nie, Beyond Meat oraz Impossible Burger. To są dwie firmy, które produkują mięso, które produkują właśnie mięso z soi i tak dalej i ono jest osocze, ma w sobie, w sensie nie ma osocze, tylko ma coś, co działa na wzór osocza i to mięso normalnie krwawi, wiesz, jak się go je smaży, wyciekają soki, zachowuje się identycznie jak wołowina i smakuje podobno 1 do 1.
Mhm. Aha. Jezu. No okej.
I uważam, że jak spróbowałem tego kurczaka z Maxa, to mam, nie próbowałem nigdy tamtego oczywiście, co nie miałem okazji niestety, może będę miał okazję kiedyś, ale to jest podobne uczucie, że to smakuje, jeżeli jest to w takiej kompozycji, to smakuje to identycznie jak kurczak.
Mhm. Mandzio, to co z tym robimy?
Ja bym o tak zrobił z powodu mięsa. Nie z powodu kompozycji jako burgera, ale z powodu mięsa, bo mi super smakuje.
Mhm. O, najwyżej potem porozdzielamy. Tego może... Dobra, zostawmy to na razie wolne, bo wtedy sobie to jeszcze ostatnie danie.
Ponieważ mamy jeszcze jednego małego zawodnika. Ostatnia runda jest rundą trochę żartem. Nie bierzemy ją pod uwagę, ale jedno muszę powiedzieć. Jakkolwiek Mac nie masz wege burgera u siebie dostępnego, tak czemu wszyscy nie mają takich opakowań jak ty? Jakby to było łatwo tutaj robić te rankingi i tak dalej i wszystko pokazywać.
Tak. McFish, moi drodzy.
Dlaczego on tutaj się znajduje? Kiedyś istniała internetowa plotka, mit, co nie, na temat słynnego pozwu o McFisha, który podobno nie ma ryby.
Tak. Mhm.
W Polsce ma rybę.
Tak. To jest... W Polsce też ma rybę, czy nie ma?
Dlatego się nie zalicza do tego.
USA też ma.
W USA też ma rybę, ale wiemy, że w Polsce ma rybę, bo sami wyłowiliśmy.
W Polsce też ma. No bo opowiem, o co chodzi.
Ignacy jest rybakiem.
Tak, o co chodzi? Chodziła historia, że Kobieta udławiła się ością w McDonaldzie, jedząc McFisha. I McDonald's, jak chcąc wygrać, udowodnił, że w ich McFishach nie ma grama ryby. I że nie mogła się udławić ością. I jest to mit, to jest urban legend.
Jest to mit, ale to jest historia bardzo popularna, dlatego postanowiliśmy, że uwzględnimy McFisha w naszym zestawieniu. Jest nawet smaczny, ale on schodzi. Schodzi i w ogóle nie jest brany pod uwagę. I teraz prawdziwy ranking.
Nie, bo nie jest wege. Dobra, w zasadzie tak. Nie wiem, czy jest coś, co by mnie przekonało do zostania wege. Tak ci powiem. To jest bardzo dobre. Nadal nie wiem, czy to jest Ignacy zostaje wege.
Powiem dalej.
Jeszcze nie wiem. Powiem ci inaczej. Zjadłem ostatnio w domu, robiliśmy wege sobie chili sin carne w tortilli, zawinęliśmy sobie w burrito.
Uważam, że nic tutaj nie jest aż takiego mocnego. Ustaw swoje, wiesz co, ja tutaj widzę, że mamy różne mocne opinie, dlatego proponuję ranking Ignacego, bez kłótni Mandzia.
Mamy różną opinię, to ja ustawię. Dobra, i zaraz ty ustawisz swój i może po prostu tak zrobimy.
Ignacy bardzo zachowawczo i bardzo delikatnie.
Tak. Tak bym zagrał.
Teraz ja powiem tak. Mój ulubiony produkt z tego wszystkiego, co próbowałem tutaj, uważam, że zdecydowanie najsmaczniejszy, także mógłbym zjeść go ponownie i że nie widzę sensu, żeby jeść wersję mięsną.
Wow.
Leci halloumi na sam początek.
Wow.
Strasznie mi posmakowało, może po prostu leci halloumi.
To byliśmy kompletnie odjechani od siebie, co?
Zostaje pizza na tym samym mięsu.
Miejscu, no. Mięsu, na mięsu, na tym mięsu.
Na mięsu, na co komu mięso?
Tak, dokładnie.
Następnie uważam, że sam wrap w sobie zasługuje tutaj na... Może tak, z powodu kompozycji, przepraszam. Może o tak, tutaj bezmięsny piątek. Tutaj z mięsem byłoby lepsze z powodu kompozycji, bo samo to mięso uważam, że jest na poziomie gdzieś tutaj. No i Subway no zawiódł, w porównaniu z tego wszystkiego.
To inaczej zupełnie poukładaliśmy. No to słuchajcie, mamy w zasadzie dwa rankingi, bo to ciężko nazwać jednym rankingiem.
Tak.
Rankingi są rzeczywiście dwa.
Na jeszcze więcej pogadamy o tym więcej, a wy nas oglądajcie w każdy wtorek, czwartek, sobotę o godzinie 18.
Cześć!
Cześć!